Cześć, witam Was dzisiaj widokiem moich sadzonek. Jakiś czas już minął od momentu, kiedy pokazywałam te pierwsze nasiona kwiatów i warzyw. No i pokazywałam też takie malutkie pelargonie. I żebyście nie musieli szukać, jeżeli ktoś nie oglądał wcześniejszych filmów moich, to tutaj jest opakowanie właśnie po tych pelargoniach, które kupiłam. Tak, nasionka. To był taki miks. No i postanowiłam, że w tym roku wyhoduję sobie własne. No i zobaczcie, jakie są piękne. Już tutaj się nie mieszczą właściwie w tych małych doniczkach. Muszę je przesadzić do skrzynek i ze względu na to, że teraz są takie mroźne poranki, dzisiaj znowu rano na termometrze było zero stopni, to wiadomo, że gdzieś przy gruncie było mniej, no to będę musiała je wnosić na noc do domu. No ale tutaj widzicie, że już ledwo się mieszczą. No i takie są piękne. I jeszcze tak na marginesie właśnie widziałam wczoraj też wielopaki pelargonii w Biedronce i sześć sztuk kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To myślę, że zrobiłam dobry interes. Nasionka kupiłam za sześć złotych. Tak, trochę ziemi, trochę wody i mam swoje sadzonki, a mam ich tutaj w sumie chyba szesnaście krzaczków. No i mówiłam też, że będę wysiewała pomidorki. I wysiewałam sobie takie trzy różne odmiany. No i, i wiecie, że ja mam mały ogródek warzywny, dlatego tych pomidorków tutaj jest niewiele, ale na razie zdrowo rosną. Nic im się nie dzieje, widzę po liściach, że jest z nimi wszystko w porządku, ale też będę już chciała przesadzać je do tych takich trochę większych doniczek, takiej wielkości jak te papryczki tutaj może, żeby im tą ziemię wymienić, żeby z powrotem miały tam te składniki do wzrostu. Kupiłam taką ziemię do sadzonek w Biedronce i te rosady, które tutaj widzicie, są też posiane do takiej ziemi z Biedronki. Tutaj pory już są takie duże, też przydałoby się je wysadzić. Papryczki ładnie rosną zdrowo i też mam tylko kilka krzaczków. Te, które były w włókninie, zmarniały i, i musiałam resztę wyrzucić, ale te, które przesadziłam tutaj do tych doniczek z ziemią, bardzo ładnie rosną. I tak jak mówiłam, więcej nie będę już sadzić do tych kostek włókninowych, bo bo nie widzę w tym sensu większego. Lepiej posiać nasionka od razu do doniczki mieć, niż później bawić się właśnie w obieranie tych korzonków z tej wełny. No i tak jak mówiłam, nie można sadzić po prostu w tej wełnie do ziemi, dlatego że tam potem woda słabo przesiąka i te sadzonki mogą podsychać. I tak to wygląda. Zaraz Wam pokażę jeszcze moje nowe nabytki, co ostatnio sobie zamówiłam przez internet. To są te właśnie moje nowe zakupy. Pierwsze to jest lipa drobnolistna. Tutaj jeszcze jest zaznaczone, że mrozoodporna i miododajna. No i drugie to jest perukowiec czerwony, Royal Purple. No i tutaj pisze, że dwuletnia to jest sadzonka, a roślinki wyglądają tak. Przyszły w bardzo dobrym stanie. Wczoraj odebrałam je z żabki. No i mam nadzieję, że w najbliższy weekend uda mi się je posadzić już. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, na którą skusiłam się w Biedronce ostatnio. No i to jest właśnie hibiskus. To jest z tej serii Premium X X L. Myślę, że też w dobrych cenach są te sadzonki, bo te premium są po dziesięć złotych, no dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no to dziesięć złotych. I bardzo mi się spodobał, bo tutaj na obrazku te kwiaty są takie ładne, wypełnione w środku. No i też muszę pomyśleć, gdzie będzie rósł ten hibiskus, bo znowu mm, kupiłam sobie, a wcześniej nie planowałam, ale tak mi się spodobał, że na pewno gdzieś mu miejsce znajdę. I na dzisiaj to tyle i myślę, że odezwę się wkrótce. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.